Nowa seria na tym kanale Minecraft Survival na modach. Proponujcie mody w komentarzu, jakie mam jeszcze dodać. I z tej strony Anti 9. Zachęcam Was też do zostawienia łapki w górę i subiska z dzwoneczkiem, bo mnie to tylko napędza do dalszego nagrywania takich filmów. No i chciałbym Wam bardzo podziękować za 341 subów. Jak Wy to wbiliście, powiedzcie mi. Jak? No i przy okazji lecimy po 350 i bez przedłużania zapraszam do filmu.
Minecraft Survival. Dobra, bez przedłużania po prostu biegnijmy. Cel na dziś to zdobyć żelaznego seta i ewentualnie miejsce na bazę. Czyli że wioskę, wiadomo o co chodzi. Ale najpierw bym się zajął chyba bardziej tam. I polecam... Chciałbym, żebyście mi polecali jakieś mody, bo już kilka pobrałem, ale żeby po prostu było ich więcej. Wiem, że mogę to szybciej zrobić, ale to możemy od razu wywalić. I wanna gas, gas. Jest bardzo podobny lód, tylko nie było wcześniej tego złota i żelaza, ale tak to podobny lód. A ja wam jeszcze nie mówiłem, bo się już miałem jedną próbę, pojawiłem się na środku pustyni, nadeszła noc i się wywaliłem od szkieleta. A propos szkieleta to tak nienawidzę szkieleta, to jest mój największy wróg w tej serii. Chyba pójdę tam na drugą stronę poszukać wioski. A, już znalazłem wioskę. Na pewno jedzonko. Zawsze przyjmuję z otwartymi rękami. Dobra. Mamy strażników wioski. Czyli, że jakbym walnął villagera, to wszyscy by na mnie ruszyli. Więc nie chcę tego robić. Powiedziałbym, że to bardzo mała wioska.
Domów jest tu dużo. Crafting. Dawaj mi to przy okazji. 33 chlebka. Czyli, że mamy już odhaczoną domek. Chodzi bazę. To jeszcze tylko by się przydał żelazny secik. Dzień dobry, panie. Co masz? No to się nie opyla. A może i się opyla? Nie wiem, z matmy dobry nie jestem. Ale dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj. Zanim pójdziesz dalej, chciałbym cię poprosić o suba i łapkę, bo mnie to tylko napędza. I zanim pójdziemy dalej, obejrzyj ze mną tego pięknego Sonika. No przyznajcie, jaki piękny, no umówmy się. Jaki piękny Sonic.
To na pewno tam idziemy, bo zapowiada się ogromna. Jakiś węgiel, ale czy ja chcę zbierać węgiel? Nie. Najwyżej później się tu wrócimy. Będzie trzeba się przekopać, ale najpierw trzeba się pozbyć tego o. Co to niżej jest? Niżej. Chyba schodzimy. Kilka kratek w tamtą powinno być coś ogromnego. Wyżej. Niżej. No nie wiem, gdzie to jest, no. To jest albo wyżej, albo niżej. Ja bym obstawiał niżej.
Okej. Nie, jeszcze do jeden do dołu nie mogę się skopać. Ale bym go chytnął, bo on tak podskakuje. O ty parówo dęta. Chodź tu. Parówa. What the fuck? Okej. Nie wiem, co mnie hitnęło. Ale dostaliśmy się gdzieś nisko. To wiem. Ale ja bym chyba wolał na górę wrócić. Bo tutaj nic nie ma, a na górze zapowiada się dosyć sporo. Dobra, weźmy już tak. Dobra, mamy żelazo. Proszę więcej? Jest. No i dwa. What the fuck? Dwa diamenty i żelazo znalazłem.
Dobra. Będziemy mieli
360 ooga booga booga!
Fuck! Zbyszek, pójdź ze mną. Zbyniu, no. No bo oni są niemili i mnie ciągle zabijają. A tarcza mi nie działa. Dobra. No tu ja tam na pełnej. No kurna, no. Ciekawe oglądanie dla widzów. Bardzo fajne. O tak, o tak. Są jeszcze i te. Dobra, tutaj muszę zapamiętać, że są diamenty.
Dajcie mi to. I to. Mamy dwa żelaza. Mamy. To ja się wrócę o tak. I teraz tak. Tak. I musimy zebrać jeszcze 3. Opa. Będziemy mieli pierwszego diamenta. A chyba na tym bym i skończył ten odcinek. Bo... Ale ja wam o tym mówiłem. Ja wam mówiłem, no, że szkielety to moja największa największy wróg. Ja wam mają normalnie. Dobra, dawaj mi patyki. Pyk. Teraz idziemy po diamenty. Diamenty są tam. Gdzie go nie mam dużo, więc muszę nakopać. Lapis. 13, no możemy spróbować. Nad głową creepera. Opa. Opa. Mamy pierwsze diamenty. No i na tym etapie się z wami żegnam. Więc na razie. Pa, pa!